Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku CS GO. Kiedyś nie grałem już odcinek z CS, ale to był tylko i wyłącznie deathmatch. Także to jest tak jakby pierwszy odcinek, taki prawdziwy, oryginalny z CS-a. Ze mną jest dzisiaj Greis i on będzie dzisiaj ze mną grał. Przywitaj się.
Siemanko.
Siemanko, siemanko.
Zobaczymy, jak to pójdzie.
Zobaczymy. Tak, bo ogólnie Greis może mieć czasami lagi, także nie krzyczcie na niego, jeśli będzie źle grał, albo nie krzyczcie na mnie, bo ja jestem słaby w CS-a. Miałem Silvera 4, lecz ranga mi wgasła, ponieważ nie grałem przez bardzo długi czas. Więc gramy tylko Miragę, ponieważ to jest bardzo fajna mapka. A po prostu dopóki się nie wczyta... Cholera.
To
Co ci pisze, żebyś mógł grać turniejowe?
Gracz musi odblokować ten tryb, kończąc mecze w innych trybach gry. Dobrze jest zacząć od trybu uproszczonego i deathmatch.
Dobrze. Okej, no to <laughs> polecimy sobie deathmatcha, bo to jest bardzo proste, bo to wystarczy ukończyć, kończąc, a nie żeby wygrać. No, także to będzie tak jakby pierwszy odcinek pilotażowy, zobaczymy, jak się przyjmie. A za ten czas po prostu sobie walniemy cięcie, dopóki się nas nie wczyta na mapę. Także do zobaczenia zaraz. Cięcie! Znaczy to dla was będzie szybkie cięcie, a dla nas nie za bardzo. Także do zobaczenia za chwileczkę. Witam ponownie, już jesteśmy w gierce. Grace oczywiście, <laughs> go długo jeszcze wczytuję.
Fajnie.
Grace'a wczytuję, ze mną przyszła do nas Kasia, przywitaj się.
Siem.
Cześć, cześć, Kasia przyszła, będzie też z nami dzisiaj grała w CS-ika.
Mhm.
Wiecie, zawsze to jakieś wyświetlenia. Czasami, nie.
<laughs>
Także ten. Mam KW, Kajon jest. Ej, podwalił mi fraga. Grace, jesteś już?
Pobieranie danych gry.
Potem pójdziemy może do Source'a.
Nie, na Source'a nie wolno. Because Source jest ciężką grą.
Trzeba.
Chodź AWP. O kurde.
Wczytało cię już, Greis?
O, no już jestem.
O, widzę.
Terrorysta.
Mi szukać.
No musiał. Smacznego.
Zajebał mi fraga, no.
A ja nic nie jem.
Aha, to u Greisa.
Nie? A.
Ja po prostu
Ajajaj. Coś mi dzisiaj nie wyszło z AWP-ą.
Z pleców mnie biją, no.
Very good. Thank you very much.
O.
O.
Wow. A, cipka przybliżyła. Nieładnie tak.
O.
Kurde, AWP. 4, 2, 4.
3.
Gościu miał się, kurde, chciał mnie zanożować, no.
Aj.
No.
No nie.
Co się...
No źle mi wchodzi.
A to w CS.
Aha, nóżki mi chyba zrobił. Tak zwane.
Oła,
Aha. Jakby się nie przesunął, to bym go nie trafił, by the way.
Co jest? Co jest? Zabiłam go. A, okej. Do you speak English?
A na deathmatchu to jest szukanie przeciwników.
Aha, ciekawie.
Ej, Fiflak, jak jest po angielsku
Co mówisz?
Jest angielsku.
Kto tutaj wbił?
Nie, ja po prostu chcę.
Dobry.
Maćku, jesteś na nagraniu, możesz się przywitać z youtubami.
Dobry wieczór. Znaczy,
Boże.
No co?
No dobra, ale się przynajmniej przywitał.
Mhm.
To się liczy. O.
mógłbym się pożegnać, ale mi się nie chce.
Co, będzie szedł?
Nie, chyba.
Chyba.
Ryba?
Jaka ryba? Nie lubisz ryby?
No ryba. Ryba. Aha.
Ryba.
Dobra, Finlandia Team ma dla mnie minusa.
Ej no.
No.
Ej no! Ej!
Yes.
Thanks.
Great. How are you?
Aha.
Okay. How old are you?
How old are you, jak już? Ale witamy. Chłop się respi mi na ryju. Wiedziałem, że tu wyjdzie. Ten osobnik. Wow!
Jak nie,
Ale że mu zajebał no scope'a. O, fajnie, jestem pierwszy, jestem w tabelce.
proszę.
Zadowolony jestem.
Dobra, Greis, chodź. Sprawdźmy, czy będziesz mógł grać. To jest chyba aktualnie koniec nagrania, chociaż 10 minut. Zresztą zobaczymy. Jeśli okaże się, że Greis będzie mógł grać, to spauzuję nagranie. Będzie nowy odcinek z tego.
What?
Oczywiście. No chodź.
Oh.
I zobaczymy, czy będziesz mógł jeszcze grać.
I'm going about.
Więc turniejowy.
I'm going.
Jak tam patrzyłem, było 19% chyba.
Jeszcze nie.
Nie?
Co byś chciał zagrać?
Coś takiego.
Latający scout, deathmatch, odbijanie, wyścig zbrojeń, demolka, odbijanie.
A weź wyścig zbrojeń.
Wyścig zbrojeń. Ojej, dobra, proszę.
Zobaczymy.
Aj, aj. I'm sorry.
Właśnie nie wiem, czy wiesz, ale ja na wyścigu zbrojeń właśnie zajebiście mi się levelowało. Fajnie mi się w to grało. A, czekaj, jeszcze sprawdzę, jak to jest.
Bo to jest od najmniejszej broni do...
Członek poczekalni nie posiada statusu Prime. A jakby to zrobić, żeby posiadał?
Kurde, weź się nie rzuci, bo chcę sobie.
Co?
Weź się chcę.
Co?
Dalej tak.
Ścina cię mocno.
Wiesz, że chcę esa gram, że...
Ale my też grałem w CS-a.
Tylko ja na 20 FPS.
Oh, great. Very good. You pro player?
Że ja pro player?
Nie, bo z
You're
No.
kimś gadam.
welcome.
Wczytała cię już?
I'm going.
Pobieranie informacji o serwerze na razie mam. Inicjacja świata. O, ciekawe mi to weszło. Ja będę przeciwko tobie, no.
No tak.
Nice, nice.
Aha, spadłem.
O ty.
Bot Harold. Leży.
Okay.
Co?
O.
Wow, ale to było ładne, Grace.
Na farcie, no.
I am here.
What girl?
Yes, yes.
Че там, Умар? Че там?
Что там, сейчас посмотрим.
What are you pierdoling about? No znowu ty, Grace?
My name is...
O.
Nie możesz tak. O kurwa.
Что там, что там?
Ktoś ma już nożyk.
Teraz ty mnie zabiłeś, no.
Черт.
Aha, fajnie.
<laughs> Yeah.
Да блин.
Blitz!
Okay, okay, okay. Oh,
A, wiedziałem.
Умар, я рядом.
oh no.
Да блин.
Oh, sorry, sorry.
Да блин, как...
<laughs>
Okay, let's go.
Good job. Very good.
Nice, nice, nice.
I'm going...
Thank you guys.
Thanks.
Все, Умар, сейчас я буду первым, я просто кнопку настраивал.
I'm going...
Jeszcze raz gramy?
Tak, gramy, gramy. Który masz stopień?
Okay, one.
Słyszysz?
Nawet nie wiem, jak to sprawdzić.
Stopień masz taki, ten, nieważne.
No, it's bomb site.
Pewnie masz zerowy, bo jeszcze nie wbiło ci.
Great, great.
Oj, oj, oj.
Very good.
Jak to fajnie C. Tu słyszysz CS-a, to nie? Tam po angielsku.
Co mówisz?
<laughs>
No Kasia gra, my tu słyszymy na Discordzie, no.
Nie, w ogóle Kasia szpeci angielski.
No.
Idź do przeciwnej drużyny.
Ты готов, да?
Jest.
Sikatola.
Все, я топ-1.
Bla, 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 bla.
Дебил.
AWP?
Mamy 14 minut, to po tej rundzie zakończę streaming. Znaczy nagrywanko i
Oh no, AWP.
jeszcze raz będziemy odgrać się.
A nie ma tak łatwo.
Okej, jestem.
I have idea.
To tu mnie biją, no.
Aha, dobra.
Okay, okay.
Ta bita mnie kurde cały czas bije, no. Nie, no.
<laughs> Good game.
Ej, szczerze nienawidzę Lejka.
Thanks, play.
Nienawidzę tej mapy.
Okej, okej.
Nie, no bot Ignacy mnie zabił. Ale to jest kompromitowanie się.
Dobra, wygraliśmy. Musimy
Nie, no jeszcze Norman. No ja pierniczę.
Mnie bot Tomasz zabiła, no.
Nie, bo to chwilę zabija jakiś.
Hello.
No i Grace, siulu.
O.
Okay.
Ja mam zaś ciule, nie?
Умар, что там?
Что там?
Все нормально у тебя?
Да.
No w końcu.
Hello.
Ja...
Jeszcze jakaś inna broń, no.
Чего ты часто умираешь, Умар, нет?
You have this card?
Не.
13 смертей, у меня 3.
Ну и чё?
Okay. Okay. Ah, you try.
No nie, Grace, ty musisz zawsze dobijać.
Akurat ciebie założyłem, no. Sam chciałeś, żebym wszedł
Да как? Кончи.
do innej drużyny.
Okay, I'm playing.
Cheater, leave, leave cheater, fucking cheater.
Клянусь, геймер, он вообще чё?
Grace, stop it. No Grace!
Hello. Oh, nice. Black.
Ej, Kaśka!
Этот геймер читер, я тебе говорю, он
Co?
Słowo!
меня просто простреливает каждый раз.
Powiedział, że fajny skin, czarny.
A, okej.
Это он.
<laughs> Nice skin AWP.
Nie, ja tu zgłaszam gamerka.
What?
Я же говорю обратно.
Gamer has cheating.
15 years? Wow! Nice! Long. Long play.
Co za kutwa jedna, no.
Oh no. Bomb site. Jest bomb site.
Fucking cheater.
Nice!
W porządku, na dzisiaj to tyle. Z CS-em. Do zobaczenia następnym razem. Pożegnajcie się.
Pa, pa widzowie.
Chyba.
Cześć.